Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Sheina. Tym razem zamówiłam same sukienki, więc w tym odcinku zobaczycie tylko i wyłącznie sukienki. Będą zarówno te droższe, z tego co pamiętam, jak i te całkiem taniutkie po dosłownie tam lekko ponad 10 zł, więc mam nadzieję, że wszystkie mi się sprawdzą, bo naprawdę kilka jest tutaj takich, do których mam dość spore jakieś tam oczekiwania. Ubrań jest dość sporo, jak zwykle wszystkie linki do tych rzeczy będziecie mieć w opisie na dole. Tam również znajdziecie linki do wszystkich moich social media, więc serdecznie zapraszam, żeby wszystko zaobserwować i być bardziej na bieżąco. No i jak zwykle zachęcam do subskrypcji tego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, na przykład z serii Sheina. A teraz zaczynamy. Mam tutaj dwie paczki, jedna taka dość potężna, druga taka malutka, ze względu na to, że to moje dość duże zamówienie podzielone na dwie paczki. I zacznę może od tej takiej malutkiej paczki. I z tego, co tutaj już widzę, to jest tylko i wyłącznie jedna siateczka dodatkowa, więc tutaj jest jedno ubranie. Natomiast w środku widzimy taką trochę butelkową zieleń, sukienkę, która jest na ramionczkach i prezentuje się w taki sposób. I jak widzicie, jest to taka dość prosta sukienka. Mam nadzieję, że te ramionczka nie okażą mi się jakoś za duże. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Jest bardzo taka prosta, bardzo też taka króciutka. Jak widzicie, tutaj się właściwie kończy, chociaż można tam trochę ją spuścić na dół. Bardzo mi się podoba, aczkolwiek jest tam oczywiście jakiś minus, a mianowicie tutaj jest za szeroka. Nie spodziewałam się, że będzie tutaj mi za szeroka, natomiast no to rzeczywiście gdzieś tutaj, zwłaszcza z tej strony, bardzo odstaje. No i niestety nie prezentuje się to w tak ładny sposób, jak mogłoby to się prezentować. Oczywiście gdzieś tutaj to można jakoś tak zszyć albo poprawić, bo oprócz tego sukienka ta jest naprawdę, naprawdę ładna i bardzo mi się podoba. Idziemy dalej i ta wielgachna paczka w środku jest cała reszta mojego zamówienia. Tutaj, jak widzicie, jest tego naprawdę całkiem, całkiem sporo. Różne wzory i kolory. O, proszę bardzo. Tutaj mam od góry coś czerwonego. I ta czerwona sukienka prezentuje się w taki sposób. Z tyłu jest guziczek, z przodu jest praktycznie całkiem zabudowana. Dość takie szerokie ramionczka, bez rękawków. Jeszcze ma tutaj pasek, no i dół całkiem taki rozkloszowany. Mam nadzieję, że to się będzie fajnie prezentować, bo może być naprawdę fajne, a może być słabe. Więc zobaczymy, jak prezentuje się na mnie. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Ciężko mi się tutaj do czegokolwiek przyczepić. No gdzieś tam tutaj jest luźna, ale tego nie widać, bo można to rzeczywiście ściągnąć po prostu w dół. Sukienka mi się podoba, ale nie będę ukrywać, że czuję się trochę w niej jak taka mała dziewczynka, więc nie wiem, czy ją zachowam, czy jednak ją zwrócę.
Zachowaj!
Hanki, nagrywa.
Ładna jest.
Ale czuję się jak dzieciaczek.
Mi się podoba.
To ty będziesz w niej chodzić.
Nie, z tobą będę chodzić. Za rękę.
Och, ty. No, więc jak widzicie, sukienka jest naprawdę ładna. Oprócz tamtego, że czuję się trochę jak taka malutka dziewczynka, to naprawdę mi się podoba. No i oczywiście trzeba ją wyprasować, bo te wygniecenia tam ujmują tej sukience, natomiast całość naprawdę jest fajna i zaskoczyłam się tym, jak dobrze jest ona wykonana. Nie prześwituje z tego, co widzę, więc jest naprawdę w porządku. Idziemy dalej i tutaj mam coś niebieskiego w kwiaty. Nie pamiętam szczerze, co dokładnie zamawiałam, ale no tak jak już wspominałam, wszystko to są sukienki. No i tutaj mamy taką sukienkę, która też jest na ramionczkach. Tym razem te ramionczka tutaj są regulowane, bo w sumie sami je zawiązujemy. No i całość prezentuje się w taki sposób. Ona tutaj z tyłu ma gumkę, więc mam nadzieję, że to sprawi, że nie będzie mi to gdzieś tam odstawać. Trochę się boję, że może z przodu mi tam będzie odstawać, ale zobaczymy, jak to się będzie prezentować na mnie. I kolejna sukienka, w której mam wrażenie, że wyglądam jak dziewczynka. Tutaj by się zdecydowanie przydał jakiś pasek, bo mam wrażenie, że jest taka zbyt prosta i no jakby pasek był, to zdecydowanie lepiej by się to prezentowało. Fajne jest to, że się po prostu tutaj te ramionczka zawiązuje, przez co można wyregulować jak się po prostu chce. Kiedy widziałam ją na stronie, to myślałam, że będzie prezentować się na mnie lepiej. Nie czuję się w niej za dobrze. Po prostu nie wiem, czegoś mi brakuje. Może właśnie tego paska. Nie czuję się w niej dobrze, ale sukienka mimo wszystko jest naprawdę, naprawdę całkiem ładna. Skoro jesteśmy przy kwiatach, to może tutaj znów coś kwiecistego. Tutaj jest sukienka, która widzę, że jest bardzo cieniutka, tak jak te wszystkie sukienki, które Wam pokazałam, były z takiego naprawdę dobrego materiału, które nie prześwitywały. Tak tu widzę, że prześwituje, ale może na ciele nie będzie prześwitywać. Sukienka z długim rękawem, natomiast sam rękaw, jak widzicie, jest tutaj pod koniec taki rozkloszowany, z tyłu jest zamek, no i dół prezentuje się w taki sposób. Mam nadzieję, że mi się ona spodoba, ale trochę ten materiał, co do niego mam jakieś tam drobne obawy. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Na szczęście nic tam nie prześwituje. Natomiast muszę powiedzieć, że chyba się trochę jednak w niej nie czuję. Nie wiem, czy to ze względu na te takie tutaj rozkloszowane rękawy, czy ze względu na samą sukienkę. Po prostu coś w niej sprawia, że się po prostu w niej nie czuję. Pomimo tego sukienka ta jest naprawdę fajna. Może się do niej jeszcze przekonam, ale na razie Uważam, że nie do końca mój styl, mimo że sukienka ta jest naprawdę fajnie zrobiona. Teraz coś takiego, czarna sukienka, pomińmy na razie ten wątek kwiatowy, chociaż on się jeszcze pojawi i to nie jest do końca czarna sukienka, ponieważ jak widzicie ona ma tutaj jakieś tam takie zdobienia, ciężko mi to nazwać, jakoś wzory, takie kolorki różne. Bardzo w stylu tej pierwszej sukienki, więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie mi jakoś odstawać. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować na mnie. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Na szczęście tutaj nic nie wystaje, natomiast byłam przekonana, że będzie ona trochę jaśniejsza, ten taki żółty kolor, taki, który w kamerze wygląda jak brązowy i na żywo on też wygląda jak brązowy. On tam w ogłoszeniu miał być po prostu żółty, więc myślałam, że to będzie się dużo lepiej prezentować. Natomiast jak widzicie, wszystko to tutaj jest takie bardzo brązowe i niestety takie dość ciemne, a wszystko miało być po prostu takie jasne jak tutaj praktycznie, więc nie wiem, co tutaj się stało. Sukienka bardzo ładna i zastanawiam się, czy ją zostawić, czy gdzieś tam odesłać, ale no szkoda, że jednak nie ma takich kolorów, jak myślałam, że będzie miała. Idziemy dalej, może coś pomarańczowego. Nie mam w swojej szafie żadnych pomarańczowych rzeczy, więc to może być interesujące. To jest taka sukienka bodajże spuszczana na ramiona, tak? Pasek, chociaż tutaj jest przód, tak dobrze pokazuję. Takie dość bufiaste tutaj na zakończeniu rękawy. No i cała sukienka prezentuje się w taki sposób. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Mam nadzieję, że będzie dobra, bo jest taka dość nietypowa. No i ten kolorek. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Ona ma jeden mankament, a mianowicie delikatnie prześwituje. Mimo wszystko nie widać tego z oddali, więc przynajmniej taki plus. Czy czuję się w niej ok? <laughs> Tak pomiędzy. Gdzieś tam te rękawy, przez to, że one się kończą w tym miejscu, jakoś mi tak średnio pasują, zwłaszcza, że są zakończone jakąś taką bufiastą częścią, taką falką. Natomiast całość prezentuje się naprawdę fajnie i zobaczymy, jak się będę w niej czuć jakoś w przyszłości. I wróćmy może do motywu kwiatowego. Żółta sukienka, tym razem. Taka bardzo letnia, tutaj pasek. I ona prezentuje się w taki sposób. O, proszę bardzo. Wszystkie te sukienki mniej więcej prezentują się w bardzo podobny sposób, czyli takie falbany i w ogóle. Zobaczymy, czy to będzie mi się prezentować na mnie. Ok. Sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Trochę prześwituje z tego, co widzę, niestety.
Natomiast muszę powiedzieć, że jest ona fajnie wykonana, ale po raz kolejny chyba nie czuję się w niej za dobrze. I jednak nie sądziłam, że po prostu sukienki, które zamówię, nie są do końca moim stylem. Teraz po prostu to widzę. Ale mimo wszystko naprawdę, naprawdę fajna. Szkoda, że tutaj to się jakoś tak dziwnie zbiera po prostu. Przynajmniej mam takie wrażenie, że w jakiś taki trochę dziwny sposób to się zbiera, ale mimo wszystko naprawdę sukienka jest ładna. No i to jest ostatnia rzecz w kwiatowy wzór. Jeszcze są to inne rzeczy. Natomiast już zakończmy te kwiatowe ciuszki. I to też jest takie bardzo cieniutkie na ramionczkach. Natomiast tutaj ma rękawki. No i prezentuje się to w taki sposób. Nie wiem, czy będę w tym dobrze wyglądać, ze względu na to, że nie ma żadnego takiego ściągnięcia w talii, a ja właśnie w takich ubraniach wyglądam najlepiej, więc zobaczę, ubiorę i zobaczę, czy będzie to prezentować się na mnie ok. Sukienka ta prezentuje się w taki sposób, ramionczka są tutaj regulowane, ale nie chciało mi się już tego regulować, ponieważ widzę, że to zdecydowanie źle na mnie wygląda. Niestety jest za wielkie, mam wrażenie. Nawet jeśli ramionczkę tutaj ściągnę, to i tak mam wrażenie, że przez to, że nie ma żadnego paska w talii, no to po prostu jakoś tą moją figurę strasznie spłaszcza, więc niestety, ale to mi się nie podoba. Mimo że no jest wykonane ok, nie mogę się tutaj do niczego przyczepić, no ale po prostu niestety, ale nie na moją figurę, bo strasznie mi tą figurę po prostu jakoś tak spłaszcza i w ogóle jednak by się tutaj przydało coś w talii. Zostały dwa ubrania. Pierwsze jest czarne i ta czarna sukienka prezentuje się w taki sposób. Ona jest bardzo podobna do tej sukienki, którą pokazywałam Wam w ostatnim odcinku z AliExpress. Natomiast ona tutaj troszkę do góry się ją inaczej wiąże, bo ona jest tak tutaj na krzyż. No i tutaj nigdzie nie jest ściągana, trochę prześwituje, materiał też jest dość średniawy. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować na mnie. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób. Bardzo ładna, bardzo mi się podoba, nawet ten materiał nie jest taki zły. Natomiast niestety, ale te paski tutaj, one są mi za luźne. Nie wiem, czy oni tutaj oczekiwali, że więcej będzie w biuście, czy więcej będzie tutaj w szyi. Natomiast po prostu to jest mi za luźne i to psuje cały efekt tej sukienki, no bo to aż po prostu tutaj wisi i prezentuje się to dość nieatrakcyjnie przez to, więc całość ogólnie prezentuje się bardzo ładnie, ale ten tutaj jest dość duży mankament. I ostatnia sukienka, zostawiłam ją na koniec, bo żywię do niej dość duże oczekiwania. Jak widzicie, jest to tutaj taka koszula. Jest to sukienka taka koszulowa. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Nigdy nie przymierzałam takiej sukienki, więc trochę ją wzięłam tak Żeby sprawdzić, ale jednocześnie żywię tam względem niej jakieś oczekiwania, że może mi przypadnie do gustu. I prezentuje się ona w taki sposób. Widzę tutaj, że jest ściągana w talii, więc to na plus. Ma krótki rękawek. Tutaj widzę, że jest taka bardzo oversize, ale dobrze, że jest ściągana w talii. No i co? Przymierzę i mam nadzieję, że ostatnie ubranie, które pokażę Wam w tym haulu, będzie najlepszym. I sukienka ta prezentuje się w taki sposób, jak widzicie, ja ją tutaj dość mocno w talii ściągnęłam, ale no prezentowałaby się o wiele gorzej, jeśli nie ściągnęłabym tego, więc jak widzicie, tutaj się zrobiłam, mam wrażenie, taka trochę klepsydra. Sukienka wygląda jak do takiej, mam wrażenie, trochę grzecznej dziewczynki. Szkoda, że nie wzięłam białej, bo mam wrażenie, że biała prezentowałaby się trochę lepiej, ale ogólnie nie wygląda tak źle. Materiał też jest całkiem fajny, więc myślę, że jak najbardziej na plus. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Myślałam, że będzie trochę więcej ubrań, które jednak mi się bardziej spodobają, a tak to w sumie mogę policzyć dosłownie na palcach jednej ręki te ubrania, które myślę, że zostawię i w których będę chodzić, bo większość niestety, ale nie była kompletnie moim stylem. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się on podobał. Jak zwykle w komentarzach na dole napiszcie, która sukienka podobała Wam się najbardziej, a która okazała się największym rozczarowaniem. Jeśli chcecie więcej odcinków z Sheina, to pamiętajcie, by dawać łapkę w górę. No i możecie napisać również w komentarzach, jaką część garderoby mam zamówić w następnym haulu. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!